Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Oswajanie terapii w rozumieniu psychoterapii to tytuł kapitalnego wywiadu, który ukazał się w magazynie Newsweek Psychologia. Pan redaktor Łukasz Pilip rozmawia z panią psycholog Natalią Harasimowicz. Najpierw informacje o autorach tego bardzo interesującego wywiadu. Pani Natalia Harasimowicz, psycholożka, certyfikowana psychoterapeutka poznawczo-behawioralna, członkini Polskiego Towarzystwa Terapii Poznawczej i Behawioralnej, prowadzi swój gabinet w Krakowie. Pan redaktor Łukasz Pilip, reporter, laureat Festiwalu Wrażliwego w kategorii Twórca Szczególnie Wrażliwi i Nagrody Dziennikarskiej imienia Zygmunta Moszkowicza. Autor książki Podwórko bez trzepaka, współautor książki Porwany osiemdziesiąt dwa dni w rękach piratów. Oswajanie terapii. Między pacjentem a terapeutą istnieje dysproporcja, ale chodzi w niej wyłącznie o to, że podczas sesji pacjent odsłania się znacznie bardziej. Powierza terapeucie swoje tajemnice i ujawnia emocje. Terapeuta zaś nie dzieli się sobą. Nie może być inaczej, ponieważ terapia to usługa. O tym, co czeka obie strony za drzwiami gabinetu, mówi psycholożka i psychoterapeutka Natalia Harasimowicz. Pan redaktor Łukasz Pilip. Przychodzi pacjent do psychoterapeuty na pierwszą wizytę, a psychoterapeuta, pani psycholog Natalia Harasimowicz, czuje lęk. Lęk? Kiedyś przeczytałam, że dobrze czuć go przed sesją. Ja się z tym zgadzam. Gdy się boimy, jesteśmy skontaktowani z rzeczywistością, jaką jest spotkanie z nieznajomym. Przecież my, terapeuci, nigdy nie wiemy, kto przyjdzie na pierwszą wizytę, jak zostanie przez, jak zostaniemy przez niego przyjęci. Nie mamy też pojęcia, jaki będzie mieć problem i czy będziemy mu w stanie pomóc. Ale obok lęku jest jeszcze ciekawość, co wydarzy się na sesji. Zdziwiłabym się, gdyby terapeuta powiedział panu, że czuje w takiej chwili stuprocentowe wyluzowanie. W gabinecie dochodzi czasem do nieprzewidywalnych sytuacji.
W książce terapeuty Joshui Fletchera Jak się z tym czujesz, jego pacjent chodzi po gabinecie i dotyka różnych rzeczy. Może się tak zdarzyć. Niektórzy pacjenci potrzebują oswoić się z gabinetem. Przez to zdarza się im zbytnio rozgaszczać, a nawet zawłaszczać jego przestrzeń. Bywa, że zabierają ze stolika chusteczki dla pozostałych osób. Albo wypijają na sesji całą butelkę wody przeznaczoną także dla innych. Słyszałam o pani, która na koniec spotkania prosiła, by terapeuta podarował jej jakąś rzecz, na przykład kartkę z tytułem książki. Miała silną potrzebę zbierania i dostawania. Ale to jednostkowe przypadki. Zazwyczaj pacjenci, którzy rozpoczynają terapię, czują skrępowanie, zawstydzenie i lęk. Bardzo dobrze rozumiem każdą z tych emocji. Przychodzą do obcej osoby i opowiadają jej o bardzo głębokich, bolesnych sprawach. Część tak bardzo przeżywa pierwsze spotkanie, że prawie przez godzinę nie opiera się o oparcie kanapy i siedzi na jej skraju. Naszą rolą jako terapeutów jest zadbanie o to, by pacjent poczuł się lepiej. Dlatego trzymam w swoim gabinecie koc. Pacjenci mogą się nim przykryć. Mogą też przytulić się do poduszek, które leżą obok. Jak wyobrażają sobie terapeutów? Niektórzy uważają, mówię to bez cienia ironii, że potrafimy czytać w myślach, albo że analizujemy każdy ich ruch i słowo. To oczywiście nieprawda. Wiedzą, czego mogą się spodziewać za drzwiami gabinetu, zastanawia się pan redaktor Łukasz Pilip. Pani psycholog Natalia Harasimowicz wyjaśnia. Tak, głównie dzięki mediom społecznościowym, które odgrywają dziś dużą rolę w popularyzacji tematów związanych ze zdrowiem psychicznym. Jednak na wszelki wypadek zawsze wysyłam pacjentom długi list powitalny. W mailu tłumaczę, co będzie się działo na pierwszym spotkaniu, ale też na kolejnych. Wyjaśniam, w jaki sposób pracuję, jak można odwołać wizytę i za nią zapłacić, bo jednak terapia jest usługą. Natomiast już w gabinecie wspólnie ustalamy, jakimi problemami będziemy się zajmować. Pracuję w nurcie terapii poznawczo-behawioralnej. Początkowo terapeuta jest w nim dość dyrektywny. Dużo jest też wtedy psychoedukacji i wprowadzenia pacjenta w styl pracy w gabinecie. Natomiast potem celem terapii staje się to, aby pacjent z biegiem czasu podejmował na sesjach i między nimi coraz większą aktywność. Z pierwszych wizyt większość osób wychodzi zwykle zaopiekowana, uspokojona, czyli zazwyczaj z dobrym samopoczuciem. A później?
Myślę, że robi się trudniej. Pacjent zaczyna budować relacje z terapeutą. Często działa jednak według wzorców z dzieciństwa. Przykładowo, może przez nie unikać trudnych tematów i stawiać się niżej od terapeuty, a co za tym idzie, nigdy nie zwróci mu uwagi na coś, co sprawia mu dyskomfort. W gabinecie warto nad tym pracować, bo to także element terapii. Mało przyjemnie robi się również z powodu pracy nad trudnymi tematami, a także zmian, które zachodzą w pacjencie i jego życiu. Każda jest bowiem dla niego mniejszym bądź większym kryzysem. Zwrócenie uwagi terapeucie? Krępowałbym się. Niepotrzebnie. To świetna okazja do rozmowy, co można w gabinecie, a czego nie. Przecież tak samo zachowujemy się w związkach, przyjaźni czy pracy. Dobrze zaznaczać w nich, co jest w porządku dla obu stron. Profesor psychiatrii Irvin Yalom przypomina jednak w swojej książce Dar terapii, list otwarty do nowego pokolenia terapeutów i ich pacjentów, że na terapię najczęściej przychodzą osoby, którym relacje z ludźmi sprawiają kłopot. W gabinecie na żywej relacji możemy ćwiczyć umiejętności, które te kłopoty zmniejszą. Rolą terapeutów jest tak poprowadzić sesję, aby sam pacjent uzyskał przestrzeń do mówienia o problemach i uczuciach, także w związku z relacją terapeutyczną. Jeżeli tego nie zrobi, trudno nam będzie wspólnie przezwyciężać trudności i budować silne przymierze. A co z granicami? Terapeuci muszą je mieć. Muszą? Tak, bo inaczej będzie im się trudniej pracowało. Nowych pacjentów od razu informuję, że w gabinecie nie akceptuję bardzo głośnego krzyczenia. Dekoncentruję się wtedy i nie jestem w stanie skutecznie prowadzić sesji. Nie potrafię także pracować, gdy ktoś mi grozi. Kiedyś na początku swojej drogi nie potrafiłam mówić o swoich granicach. Efekt? W nocy dzwoniły do mnie różne osoby z problemami, także w kryzysie samobójczym. A ja z racji niedoświadczenia i ówczesnej tendencji do samopoświęcania się rozmawiałam z nimi. Poniżająca dysproporcja sił. Tak Fletcher nazywa relację terapeuty z pacjentem. Zgodziłabym się z tym zdaniem, ale tylko częściowo. Dysproporcja w gabinecie rzeczywiście istnieje. Nie ma jednak w sobie nic z upokorzenia. Chodzi w niej wyłącznie o to, że podczas sesji pacjent odsłania się znacznie bardziej niż terapeuta. Powierza mu swoje tajemnice i ujawnia emocje. Terapeuta zaś nie dzieli się sobą. Nie może być inaczej, ponieważ terapia, jak podkreślałam, to usługa. Skoro ktoś za nią płaci, powinien z niej maksymalnie skorzystać. Dlatego to pacjent ma przede wszystkim opowiadać o sobie.
Przecież nikt nie idzie do lekarza czy masażysty, żeby słuchać o ich problemach. Nieujawnianie się terapeuty jest od dawna przedmiotem dyskusji. Nie chodzi w niej tylko o poświęcanie czasu pacjentowi, ale także o to, aby terapeuta wszedł w ramy odniesienia drugiej osoby, nie narzucając jej swoich. W jednym z nurtów terapii terapeuta siedzi za głową pacjenta leżącego na kozetce i nie pokazuje mu się w trakcie sesji. Zdarza się nawet, że terapeuci wychodzą z restauracji, bo właśnie wszedł do niej ich pacjent. Dlaczego? Aby nie zaburzać dynamiki terapeutycznej relacji. W moim nurcie nie praktykuje się podobnego podejścia. Terapeuta powinien być aktywny podczas spotkania. Nie musi zachowywać kamiennej twarzy. Może opowiadać o różnych rzeczach oprócz szczegółów ze swojego życia osobistego. A gdyby pacjent zapytał o nie, zainteresowałabym się, jaka potrzeba kryje się za jego pytaniem. To może sporo powiedzieć o pacjencie. Być może tęskni za bliższą relacją. Albo to jego sposób na zmianę tematu i odwrócenie uwagi od problemu. Ja również musiałam stawiać czoła pytaniom o prywatność. Odpowiadałam różnie, w zależności od tego, co to mogło pacjentowi przynieść. Nie naruszałam jednak swoich granic i nie wdawałam się w szczegóły. Zresztą moja superwizorka mawia, że pacjenci nie chcą być zajmowani naszymi opowieściami. Przychodzą do nas w cierpieniu. Potrzebują naszego czasu, wsparcia i uwagi dla siebie. Dlatego przed rozmową powiedziała pani terapeutka, zawód beznadziejnie osamotniający. W gabinecie jesteśmy nakierowani na potrzeby pacjenta. Większość z nas bardzo to lubi. Natomiast gdy łapie nas gorszy dzień, często nie mamy możliwości przegadania go ze współpracownikami. W placówkach terapeutycznych panuje specyficzny styl pracy. Podczas prew-, przerw częściej mijamy się niż spotykamy. Nawet gdy już mamy szansę na rozmowę, ktoś może być zbyt przeciążony po zakończonej właśnie sesji. Między pacjentami mamy do pięciu, od pięciu do dziesięciu minut przerwy. Poświęcamy ją na zrobienie notatek, zjedzenie czegoś, napicie się wody, skorzystanie z toalety. Trudno się wtedy integrować. Są terapeuci, którzy dużo milczą w gabinecie. Co na to pacjenci? Bywa, że się krępują. Wszystko dlatego, że w relacjach mamy tendencję do zagadywania ciszy.
Tymczasem w ciszy gabinetowej chodzi o to, aby obie strony pozbierały myśli. Jeśli pacjent nerwo-, nerwowo przegada całą sesję, straci ją. To samo stanie się, gdy odpłynie i przestanie się odzywać. Rolą terapeuty jest więc prawidłowe operowanie ciszą. Cały czas uczę się tego. Sprawdzam, kiedy warto pozwolić sobie albo pacjentowi na dłuższe milczenie. Nie chcę zarzucać go swoimi interpretacjami czy pomysłami na tysiące ćwiczeń. Nie wszyscy jednak pracują w podobny sposób. Są terapeuci bardziej bądź mniej aktywni, to też zależy od nurtu. Najważniejsze, aby ich osobowość odpowiadała pacjentom. To relacja, w której trzeba się odpowiednio dobrać. A polubić? Myślę, że tak. Proszę wyobrazić sobie introwertycznego pacjenta, który przychodzi do ekstrawertycznego terapeuty. Mogą się nie dogadać. Pacjentowi ma prawo nie odpowiadać czyjś styl pracy, na przykład szybki i głośny styl mówienia. Ja często pod koniec sesji pytam pacjentów, jak się czuli w kontakcie ze mną i czy to spełnia ich potrzeby. W moim gabinecie pierwsze cztery sesje są spotkaniami diagnostyczno-konsultacyjnymi. Nie wszyscy decydują się po nich na kontynuację terapii. Powody są różne. Czasem nie odpowiadają im godziny przyjmowania, a czasem mój styl pracy. Nieraz uznają także, że nie są jeszcze gotowi na rozmowę o swoich problemach. Nie oceniam. Natomiast zachęcam, aby spróbowali spotkań z różnymi terapeutami. Niekiedy przyjmuję pacjentów, którzy trafiają do mnie z polecenia kogoś innego. Tłumaczę im jednak, jeśli pani koleżanka była zachwycona terapią, to nie znaczy, że pani też będzie. Wiele zależy od tego, jaką relację stworzymy i od problemów, nad którymi będziemy pracować. Terapeuci mogą odmówić rozmowy na jakiś temat? Pyta pan redaktor Łukasz Pilip. Pani psycholog Natalia Harasimowicz odpowiada. Mogą, bo też są ludźmi i mają swoje traumy. Rozumiem psychoterapeutkę, która po poronieniu nie będzie chciała przyjmować pacjentek z tematami okołociążowymi. To profesjonalne? Sytuacja idealna jest wtedy, gdy pacjent może wyrazić wszystkie swoje potrzeby i porozmawiać o nich. Natomiast do gabinetu wkrada się też życie. Jestem jednak przekonana, że gdy terapeuta szczerze porozmawia z pacjentami o własnych ograniczeniach, może im się tylko w ten sposób przysłużyć. To znacznie lepsze, niż gdyby spoglądał w sufit ze łzami w oczach i odcinał się od pacjenta.
Warto mu więc wytłumaczyć, że nasza odmowa nie jest wymierzona w niego. Poleciłabym mu także kogoś, u kogo mógłby szukać pomocy. Stereotyp jest taki, że terapeuci radzą sobie ze wszystkim. Idealizowanie zawodów związanych z medycyną służy trochę temu, abyśmy mogli ich przedstawicielom zawierzyć swoje zdrowie. Gdybym wyobrażała sobie, że moja terapeutka nie radzi sobie z problemami, byłoby mi trudniej do niej pójść. Pamiętam, jak dwadzieścia lat temu zaczynałam swoją pierwszą terapię. Mojej terapeutce mogłabym postawić wtedy posąg. Byłam przekonana, że jest niezniszczalna. Tymczasem na jedno spotkanie przyszła bardzo przeziębiona. Niby drobiazg, ale sprowadził mnie na ziemię. Zaczęłam patrzeć na nią jak na żywą osobę. To jak radzimy sobie w tym zawodzie z własnymi problemami, zależy od wielu czynników. Niektóre osoby po poważnych kryzysach nie będą w stanie kontynuować pracy gabinetowej. Ale znam też takie, które po dwóch tygodniach od tragicznych wydarzeń wracają do pacjentów. Każdy ma swoją odporność i granice. Ważne, aby był ich świadomy. Ubolewam jednak, że na szkoleniach dla terapeutów za mało wspomina się o tym, jak sami mamy o siebie zadbać. W mediach nie pojawiają się artykuły o naszym wypaleniu zawodowym. Dopiero od niedawna widzę oferty grup wsparcia dla psychoterapeutów. Trudno nie brać do siebie rezygnacji pacjenta z terapii? Zastanawia się pan redaktor Łukasz Pilip. Pani psycholog Natalia Harasimowicz wyjaśnia. Czasem tak. Wszystko dlatego, że mierzymy się w, w tym zawodzie z silnym poczuciem własnej niekompetencji. Trudno w nim od razu zobaczyć efekty. Przez to często żartuję, że uprawiamy certyfikatozę. Mamy zajęte wszystkie weekendy. Tu szkolenie, tam warsztaty, superwizja goni superwizję. Jest mi łatwiej zrozumieć decyzję pacjenta, gdy wiem, z czego ona wynika. Wówczas mogę się pochylić nad swoim warsztatem, sprawdzić, czy gdzieś popełniłam błąd. Zwykle też omawiam takie sytuacje na superwizji bądź z kolegami i koleżankami z zawodu. A jak do zakończenia terapii podchodzą pacjenci? Często są przekonani, że jeśli decydują się na terapię, to powinna być ona najważniejszą rzeczą w ich życiu.
Mogą potem przez takie myślenie wpadać w poczucie winy, a po swojej rezygnacji uważać, że pewnie terapeuta ich nie cierpi albo ponieśli porażkę. Ja jednak proponowałabym poszukać w tej decyzji sensu. Każda z czegoś wynika. Może obecnie nie mam na terapię pieniędzy, a może nie czuję się gotowa na zmianę. Warto przedyskutować z pacjentami ich rezygnację. Dlatego pod koniec terapii proponuję im tak zwane sesje kończące. Rozmawiamy wtedy, gdzie w razie problemów szukać pomocy, czego dowiedzieli się o sobie i czego nauczyli. Rezygnacja nie ma zatem w sobie nic z porażki. Często bywa świadectwem ciekawej zmiany, bo być może pacjent właśnie poczuł, że ma siłę, aby zmierzyć się z problemami w pojedynkę. Pamiętajmy, że do terapii zawsze można wrócić, a terapeuta jest sprzymierzeńcem w podejmowanych przez nas decyzjach. Kimś, kto zwyczajnie dobrze nam życzy. Piękne zakończenie tego bardzo interesującego i bardzo mądrego wywiadu. Serdecznie dziękuję panu redaktorowi Łukaszowi Pilipowi za podjęcie tego tematu. To ważny temat. Psychoterapia w czasach, kiedy mamy epidemię chorób psychicznych. Ja jako doświadczony lekarz rodzinny mogę tylko potwierdzić, że choroby psychiczne to bardzo częsty problem, z którymi zgłaszają się pacjenci do lekarzy pierwszego kontaktu. I nowoczesne leczenie chorób psychicznych to nie tylko farmakoterapia, ale przede wszystkim psychoterapia. W Szwecji w, w każdej większej przychodni są psychoterapeuci i praktycznie każdy pacjent, który ma problemy z natury psychicznej, jest kierowany do tych psychologów, psychoterapeutów. Nie każdy pacjent oczywiście chce poddać się psychoterapii, bo to jest rzeczywiście wyzwanie. Nie każdy jest dojrzały w danym momencie do tego, żeby pracować z psychoterapeutą.
Dziękuję również pani psycholog i psychoterapeutce Natalii Harasimowicz. Jest ona certyfikowaną psychoterapeutką poznawczo-behawioralną, a terapia poznawczo-behawioralna, tak przynajmniej jest w Szwecji, to jeden z najczęstszych nurtów stosowanych w terapii i zresztą bardzo skutecznych. Pani psycholog prowadzi swój gabinet w Krakowie, a więc jest moją krajanką. Serdecznie pozdrawiam panią psycholog. Ja też pochodzę z Krakowa i może na emeryturze wrócę do Krakowa i może będę miał swój gabinet lekarza rodzinnego i chciałbym współpracować z takimi fantastycznymi psychoterapeutami. Ja mogę tylko powiedzieć, że istnieje duże podobieństwo między zawodem lekarza, a szczególnie lekarza rodzinnego, a zawodem psychologa, psychoterapeuty. I wszystko, o czym powiedziała pani psycholog Natalia Harasimowicz, ma zastosowanie również w, w przypadku lekarzy rodzinnych. Nie każdy lekarz rodzinny odpowiada pacjentowi. Sam mam takie problemy, ponieważ często lekarze rodzinni mieszkają w, w miejscowości, w, z której pochodzą ich pacjenci, że właśnie wchodząc do restauracji czy nawet sklepu spożywczego, jeśli widzę swoich pacjentów, to staram się, staram się im nie wchodzić w drogę, bo mam świadomość, że między lekarzem a pacjentem, podobnie jak między psychoterapeutą a pacjentem, jest dysproporcja, asymetria. To my lekarze, to my, to psychoterapeuci wiedzą o swoich pacjentach czasami bardzo osobiste szczegóły z ich życia prywatnego. W związku z tym nie chcia-, ja nigdy nie chcę krępować swoich pacjentów swoją obecnością. I rozumiem panią psycholog Natalię Harasimowicz, że podobnie może być w przypadku psychologów, psychoterapeutów. No cóż, Najważniejsze jest, żebyśmy w razie potrzeby yy, zmierzyli się ze swoimi problemami i żebyśmy nie bali się ani lekarzy rodzinnych, ani psychoterapeutów, bo i jedni, i drudzy wybierają swój zawód po to, żeby pomagać ludziom. Powtórzę za panią psycholog Natalią Harasimowicz. Pamiętajmy, że do terapii zawsze można wrócić, a terapeuta jest sprzymierzeńcem w podejmowanych przez nas decyzjach. Kimś, kto zwyczajnie dobrze nam życzy. I dokładnie tak samo jest w przypadku lekarzy. Po to studiowaliśmy, po to robiliśmy specjalizację, po to pracujemy latami w tym zawodzie i zbieramy doświadczenie, żeby pomagać ludziom. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.